Pochwalony Jezus Chrystus. Koniec tygodnia. Wstajemy na chwałę Bożą. Podnieś oczy, uciesz się tym, że możesz chwalić Boga, że nasze życie może być całe Jezusowi podporządkowane. Dzisiaj wspominamy Marię Goretti, która mając dwanaście lat została zamordowana, bo broniła swojej czystości i przebaczyła oprawcy w momencie, kiedy umierała. A w Ewangelii jest powołanie Mateusza. Jezus, odchodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka siedzącego w komorze celnej imieniem Mateusz i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. I tego dnia jeszcze zaprosił dużo gości do siebie, właśnie też celników, czyli złodziei w rozumieniu ówczesnych. Jezus powołuje człowieka w komorze celnej. Nie czeka, aż powie: nawrócę się, Panie, przepraszam, aż się wyspowiada, tylko powołuje go w komorze celnej i Mateusz, idąc za Jezusem, odpowiadając na to powołanie, od razu ewangelizuje. Potrzebujemy nawrócenia do tej Ewangelii i to porządnego, bo my często mamy wymówki, mówimy, ten nie może ewangelizować, bo nie był u spowiedzi, albo on nie chodzi do kościoła, albo ja nie mogę, bo jestem w grzechu, albo jakiś grzech do mnie, albo jestem słaby. To wszystko jest nieprawda. Jesteśmy słabi, tamta osoba być może nie może otrzymać rozgrzeszenia, ale każdy z nas może głosić Chrystusa, może ewangelizować i powinien to robić. Jezus nas powołuje, będąc, gdy jesteśmy w grzechu, gdy jesteśmy w komorze celnej. Nie czeka, aż wyjdziemy, tylko powołuje nas właśnie wtedy. I każdy ma swój czas dochodzenia do Jezusa, ale ewangelizacja jest tu i teraz i każdy z nas jest wezwany i powołany, żeby głosić Chrystusa. Może być tak, że jeszcze ktoś nie doszedł, nie dotarł do tego w sercu, aby pójść do spowiedzi, ale już jest tym, który głosi Chrystusa i może go głosić i powinien go głosić. Pozwalajmy innym na głoszenie Ewangelii, sami ją głośmy niezależnie od naszych słabości. To jest dzisiejsza Ewangelia, która nas tego uczy i nieustannie nam to Jezus przypomina właśnie przez powołanie Mateusza. Na drogę takiej refleksji Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie uśmiechnięty weekend, uśmiechnięte serca i możemy tutaj poniżej kliknąć teledysk Mocnych w Duchu, aby wchodzić w radość. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.